Słuchajcie, dzisiaj robię obiad na szybko, mielone. Tu makaron się gotuje powoli. Dodam warzywek mrożonych, taki sos później pójdzie. Na oleju teraz mielone się tutaj pruży. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Cebulkę już kroję, już, już. Dobra, przemieszałam mielone już i na górę wrzucę cebulkę. Oczywiście tą jedną, bo ta druga byłoby za dużo. O, cebulka już jest na wierzchu. Makaronik szybciutko ciach, ciach, ciach. Tak, gotuj się jeszcze. Dam troszkę tej przyprawy. O, już posypałam, tak. I zaraz znowu przemieszam. Makaronik dochodzi powoli, tak? A tutaj wymieszałam już to mielone z cebulką. Zaraz dodam warzywa. O, zobaczcie, warzywka mrożone poszły na górę, zaraz je przykryję, to wszystko i będzie się dusić samo w sobie. To jest jeden z najszybszych obiadów moich. Naprawdę bardzo szybko się to robi. A potem pójdzie ten sos, co tam widzicie, o. Jest bardzo smaczny. Tak troszeczkę zagęszcza, nadaje pycha smaku. A makaronik już zaraz zestawiam. O, wszystko pod przykrywką mi się partoli. Wszystko ze sobą. Ha, ha, ha. Drewniana łyżka do mieszania na patelni. Ta druga łyżka do mieszania makaronu, a widelczyk do spróbowania makaronu, czy już jest w miarę ok. O, spójrzcie, jak ładnie wygląda. I teraz przemieszam to wszystko delikatnie. O, już jest wszystko zamieszane razem. Dodam troszeczkę wody, ale dosłownie troszeczkę. O, i wystarczy. I pod przykryciem jeszcze 5 minut. Znowu zamieszałam. No przecież te mielone musi się ugotować, poddusić, prawda? No. A dlaczego dałam odrobinę wody? Dlatego, bo przecież warzywa puściły swój sok, prawda? Dobrze, niedługo już wrzucę na górę tego sosu troszkę.
O taki kolor w środeczku on ma, taki jakby lekko żółtawo-pomarańczowy. I wsypię pół torebki. O, i zaraz wymieszam. No, jeszcze troszeczkę. O, i wymieszam. O, i to jeszcze przez kilka minut będzie się próżyć w sosie własnym. 2 minutki. Słuchajcie, makaronik już mam w talerzach, no bardziej takich głębokich. Ja nie hartowałam makaronu, bo on ma lepsze właściwości odżywcze. Mięsko z warzywkami już jest na topie. I co? I idziemy jeść. Do następnego obiadku, kochani. Pa, pa! Życzę Wam miłego dnia.